No siemanko, uszanowanko! Z tej strony Tomi Juniorski and welcome back to Mon Bazou. Dzwonimy za chwileczkę po dziurę, za chwileczkę wstanie, jest 14:08. Tutaj już wszystko fajnie, pięknie, 62% właśnie się podlało. A my, moi drodzy, jedziemy do miasta, ponieważ jak sami dobrze wiecie, wczoraj utopiliśmy Prinza. Mam nadzieję, że z silnikiem jest wszystko w porządku. Miejmy nadzieję, że tam się nic nie wysypało więcej, bo jeżeli coś się wysypało więcej, to jesteśmy po prostu w czarnym tyłeczku, bo będziemy musieli znowu kupić wszystko i będziemy musieli znowu ogarniać temat, wiecie jak, z silnikiem i tak dalej, i tak dalej. Chociaż wątpię, żeby w tej gierce się coś zalało, także powinno być spoko. Benzyna się zaleje, ale diesel się raczej nie zaleje. Dobra, zrobimy też projekt Becia. Musicie dać znać koniecznie w komentarzu, jaki byście tutaj chcieli mieć ten projekt. No jak sami dobrze wiecie, tego się nie da pomalować, więc jest taka troszeczkę lipa, bo będziemy musieli ten karbon wyciągnąć z klapy, z maski i tutaj z tych bocznych rzeczy, nie? Więc możliwe, że tutaj zrobimy po prostu projekt Bikozy Gaha, bo jak sami dobrze wiecie, mamy tutaj też takie fajne marihuanen felgi. I te felgi powinny być spoko. Tutaj mamy jeszcze ile? 60%, dobra, jest ok. No i co? I tutaj mamy silnik z bety wsadzony, nie? Dokładnie, tu jest silnik z beti wsadzony. Tutaj jak tu wygląda, nie? Ja nie wytrzymam psychicznie, to jest niemożliwe. Ja się muszę zabrać tutaj za to wszystko, jak obiecuję, jak zrobię, jak nie obiecuję, ale jak zrobię to auto, to postaram się tutaj posprzątać, dobra? Aha, i to jeszcze musimy wypolerować i wsadzić do tego, nie? Tutaj w ogóle też jest fajny ten, to jest bardzo fajne. Aha, ale ja w sumie komponenty mam tutaj wszystko, patrzcie. Chociaż to nie jest white body, to jest zwykły zderzak, a to jest white body, więc będziemy musieli go po prostu pomalować. No dobra, no to jakieś tam komponenty zostaną, dobra, i później oczywiście też wsadzimy dystanse, bo cały czas mi piszecie Junior! Dystanse! Junior! Dystanse! No i zawsze są dystanse. Siema dziura, już idę do ciebie, już biegnę. No i jutro będziemy musieli chyba też podjechać, zrywać pomału krzaczki, ewentualnie w piątek. I w piątek chyba od razu sobie też piwsko zawiozę, żebyśmy mieli po prostu zawiezione. <laughs> Zostaw to Zafirę w spokoju, dziura! Co ty robisz, dziura? Dobra, dziura, dzięki ci bardzo serdecznie, ja już sobie tutaj wyjdę. Obiecuję, że jak zrobię marihuanę, to ci całą paczkę sprzedam, nara! Tą całą taką wielką. Czy Prinziol tutaj stoi? Widzę już złoty. Widzę już złoty kolorek, więc jest wszystko fajnie, pięknie. Dobra, wejdźmy sobie może tutaj od razu się napić kawki. Belbe Belson! Najgorsze jest to, że ja nie mam pikozy, haha, jak ja wypiłem dwie kawy, to przecież za chwileczkę mi lęk znowu pójdzie do góry. Nie, ale nie, no od dwóch kaw chyba nie powinno mi się nic stać, tak mi się wydaje. Chociaż nie jestem w 100% pewien. Dobra, kupimy sobie jeszcze troszeczkę piwska, żebyśmy tam u siebie na tym racing coś tam mieli. I podjedziemy jeszcze, wiecie co podjedziemy? Podjedziemy, o, już lęk mi idzie do góry, nie? Delikatnie, bo delikatnie, ale idzie do góry. Najgorsze jest to, że muszę zrobić jeszcze tor Prinzem. O nie, a ja mogę wylecieć po prostu w kosmos i umrzemy. Nie no, nie gadaj, że umrzemy. Kupujemy więcej tego piwska. No dobra, kupimy może całą lodówkę, co? Chociaż nie zmieści się. Dobra, sramy to już. Już powinno tyle wystarczyć. Dzięki. Nara, widzimy się zaś. A mogę brewki kupić do tego uniwersalny. Brewki można <laughs> założyć do tego. Patrz.
Jakie brewki! Ja nie mogę, po te brewki, patrz! Jak to wygląda? Ja nie mogę, ej! Ja pierwszy raz widzę taki badziew, ty, no nie da się bagażnika zamknąć, bo tyle piwska kupiłem. No patrz. Ach, ten czteropak. Ile tu mam jeszcze tego? Nie mam, ja muszę jeszcze napląpać te. Muszę do Rogera podjechać, a on już zamyka pomału. Dobra, najpierw jedziemy do Rogera. A ja jeszcze tu muszę zatankować, ale na spokojnie nam wystarczy chyba. Dobra, wszystko... Jak on wygląda w tych brewkach, ty, ja nie mogę. Jak... Nie no, co jest teraz grane? No czemu ja umrę, jak nie mam pikozy gaha? Ty, Roger, mogę u ciebie naplumpać jeszcze? Jego nie... Ja jest jeszcze, dobra. Która jest godzina? 13. Dobra. Nie, no nie to! To chciałem. Zdemontuj to, tutaj wsadzaj, to się napląpie od razu. I ja sobie chyba kupię dwie kolejne. Mi się nie chce tutaj z tym przyjeżdżać i to pląpać, wiecie? Dlatego ja wolę sobie kupić od razu, o. No i 700 poszło kolejne, 800. 800 kasy. A kiedyś 100 dolarów to naprawdę. Ja teraz jestem jak taki typowy, wiecie, jak taka typowa klasa średnia, że wydaję pieniądze, bo mam, nie? Łatwo przyszło, łatwo pójdzie, pamiętaj. Zawsze oszczędzaj, nawet jak masz więcej, to zawsze musisz oszczędzać. Dobra, teraz jedziemy po jedzonko. Lęk mi idzie do góry, nie no nie mogę. Nie mogę, no lęk idzie do góry, miejmy nadzieję, że za chwileczkę się zatrzyma, bo jak nie, no to będzie lipa. Ale nawet nie możemy iść spać. Patrzcie, jak ja dotknę to autopa. O, nic się nie stało. <laughs> On nie widział tego, nie pa? Nie widział tego, więc nie dostaniemy mandatu, no i wszystko. Ziomek, siema, witam. A ty... No chciałem z policją pogadać, a on poszedł. Dobra, jeszcze trzeba zapłacić, patrzcie, 400 dolców. To jest nic. Wie dlaczego? Bo ja już tam nie mieszkam. Ja za darmo mieszkam teraz sobie tam, na racing karcie. No i wszystko. Dobra, tu się jeszcze tankniemy. Ja wiem, że ja u siebie mam, ale boję się, że nie dojadę, bo już jest za czerwono. Ty, no nie umiem zatankować. Dobra, jest, działa. Znalazłem miejsce, w którym możemy zatankować. Dobra, autko zatankowane. Zakręcamy i jedziemy. Dobra, jesteśmy. Muszę teraz powyciągać wszystkie rzeczy. Wiecie co, ja tak sobie pomyślałem, że ja chyba zapiszę sobie tą gierkę i dopiero później ogarniemy temat z wyścigiem, no, bo ja się boję, że ja umrę. <laughs> Żeby nie było sceny, nie? Czemu ja mam tyle tej butli nitro? Aha, bo jednej nie zamontowałem chyba, nie? Patrz. No oczywiście, że jest niezamontowana. Ty to jesteś junior obesrołek, no. Dobra, jesteśmy. Wszystko posprzątane. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, jest spoko. Możemy ruszać na drag. Miejmy nadzieję, że zrobimy jakiś fajny rekord, żeby nie było sceny. Z tymi brewkami to powinno być git. On chyba lepiej na tym silniku chodzi. Ja. On chyba on ma o wiele lepsze przyspieszenie na tym silniku, niż to w ogóle ustawa przewiduje. Mamy na 3? Ja, mamy na 3, dobra, jedziemy. Moi drodzy, czy robimy rekord świata? Uwaga. Poszedł! Jedziesz, baby!
7, 7, 7, 7. A ja miałem tu chyba 7,3, nie? Chyba ja. Mi się wydaje, że ja tutaj miałem 7,3. No się troszeczkę zdziwiłem, bo muszę wam powiedzieć, że cisnąłem konkretnie. O nie, no lipa muszę wam powiedzieć. Lipa, Lipton, lipa, Lipton, lipa, Lipton. Dobra, włącz to badziewie. Jak tutaj wygląda? 7, 7, 41. Czyli, a ile teraz miałem? 7, 7,5 chyba. Także, no było to samo i musimy tor jeszcze zrobić lepiej. 41,6. Ile mam tego? Dobra, powinno wystarczyć. 41,6. Zaświećmy sobie światełka, bo już się robi ciemno. Jedziemy jeszcze na tor ogarnąć temat. Mam nadzieję, że na tej listwie kierowniczej damy radę. Jak on tutaj skręca, to jest niemożliwe, naprawdę. Muszę wam powiedzieć, że ja już na pierwszym okrążeniu, jeżeli się nie wykrzaczę, to będzie spoko. Masakra, jak on idzie bokiem, non-stop ty. Patrz, no widzisz to? To jest niemożliwe, naprawdę. Ja jeszcze tutaj w ogóle z nitro nie korzystam, pa. Masakra. 45 już mamy. Dobra, tu hamuj. O, o. Nie będzie chyba dobry. Ale muszę wam powiedzieć, że ciśniemy spoko. Czekaj, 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 baby. Oh my god, jak on ładnie tutaj wszedł teraz. I teraz rura. Rura! Rura! 41,5. Nie no, na serio 41,5. Na tej listwie kierowniczej 41,5. Jak to tutaj wygląda w ogóle? 41,5. Pokaż mi to. 41,5. 41,4, więc praktycznie jest to samo. Tylko wtedy miałem lepszy dzień i tak dalej, nie? Dobra, to co teraz robimy? No ja bym poszedł sobie zrobić projekt Becie, ale z racji tego, iż już w sumie jest za późno, żeby robić projekt Becie, ja tam muszę też podjechać. Zrobimy sobie też czasy może tym samochodem, czy on w ogóle chwyci to, że możemy sobie tam jeździć i zrobić jakieś czasy. Tylko ja muszę to odpalić, to badziewie. Czekaj, zapłon, start. Bo to też nie jest złe, nie? Tylko to jest bardziej do trzaskania się. Ojejku, to jest chyba złe. To jest chyba złe. Ja tutaj nie mogę nic zrobić chyba w tym aucie, tak mi się wydaje. Ja je tutaj co prawda mogę wyklepać, ale on jest do trzaskania się tylko. Więc robić tym autem czasy jakieś to jest bez sensu. No dobra, zrobimy sobie może taki troszeczkę... No trochę czasu zrobimy i weźmiemy te auto, dźwigniemy. Czy my tutaj możemy mogę odkręcić tutaj koła? Ja w tym aucie mogę odkręcić koła, więc ja nawet nie wiedziałem, że tutaj coś możemy takiego zrobić. Zajrzymy może pod spód, jak tutaj w tym aucie wygląda. Czy my tutaj coś możemy zrobić? Wrzućmy może wsteczny, bo on też świateł nie ma, nie? Dokładnie, on nie ma świateł. I teraz tutaj podjedźmy sobie. Ja tutaj też maski nie mogę otworzyć, prawda? Ty, auto mi zgasło, nie?
To auto jest katastrofa. To auto naprawdę, one non-stop, człowieku, gaśnie. Dobra, jestem. Zahaczymy chyba, nie? To podjedźmy sobie troszeczkę. I tak powinno być chyba git. Dobra, wyłącz to badziewie. Zapłon wyłączone, wszystko wyłączone. Tu musimy oświecić. Czy ja tutaj dźwignę to auto? Chyba tak. Dźwigamy ten samochód. Zobaczymy, co się stanie. Ja mu teraz tutaj też wsadzę racingowe opony. I zobaczymy, czy on dalej się tak będzie ślizgać. To my tutaj mamy. Nie mamy nic. Kompletnie nic, więc możemy tylko i wyłącznie wymienić oponki w tym aucie. Dobra, spuśćmy je. I teraz weźmy to. Nie mogę. Nie mogę wymienić opon w tym aucie? Ja myślałem, że my tutaj możemy opony wymienić w tym aucie. Tu nie da się zrobić nic, kompletnie nic, widzicie? Masakra. No dobra, no pojedziemy sobie tym autem, zrobimy jakiekolwiek czasy. Może zrobimy draga chociaż. Drag zrobimy i owal. Tor, nie wiem. No tor może też zrobimy, tylko wiecie, o co chodzi. Tu jest taki zbiornik paliwa, że ja najprawdopodobniej będę musiał wstawić to auto. Znaczy nie wstawić. Będę musiał zrobić coś, podjechać tutaj i się zatankować. Pewno tego Prinza, bo to badziewie jest niepotrzebne już nikomu. To auto w ogóle nawet też dziwnie chodzi. Ma taki dziwny odgłos. Ja na początku, jak zdobyłem ten samochód, to mówię, jest spoko, a teraz no jest taka troszeczkę lipa, muszę wam powiedzieć. Dobra, jedziemy! Załapało! Let's go! On się ślizga. 50 na godzinę na jedynce, na dwójce 90, 84. Nie skręca w ogóle. Trochę skręca, 110 i już trzeba hamować. Wydaje mi się, że ten samochód będzie lepszy. Ja nawet tutaj nie zmieniam biegu. Ile tutaj mamy czas? New Best, 23,1. Wydaje mi się, że to jest coś podobnego do naszego Monster Trucka. No może troszeczkę bokiem możemy wejść, nie tak jak Old Truckiem. Ale czasy jakieś super tutaj nie będą tym autem, patrz. No i wszystko. 18,6. Powiedzmy, że 18,6. Za chwileczkę sobie podejdziemy na drag, tylko ja muszę zobaczyć, jakie tutaj są czasy. No i czy ja mam tutaj paliwo? No wydaje mi się, że tutaj będzie jakieś paliwo. Ja bym generalnie sobie też popływał naszą łódką, żebyśmy mogli w końcu pozwiedzać troszeczkę, no bo po coś ta łódka jest w ogóle w tej gierce potrzebna, nie? Dobra, jak tutaj czasy wyglądają? Pokaż mi te czasy. Bo ja nie mam zielonego pojęcia. Pokaż mi te czasy, patrz. Jak on się w ogóle nazywa? Le Missile. 18,6. Ty, no ten czas nie jest aż tak zły. No Buggy miał 15,7. Oltrak miał 19,6, czyli sekundę szybciej, a ten konik, patrz, 17,5, a ten ma 18,6. Masakra. Dobra, idziemy teraz, moi drodzy, na drag. Ja wam mówiłem, że musimy się zatankować, ale to chyba zrobimy, chyba nie musimy, nie no, tutaj aż nie ma aż tak mało paliwa, żebyśmy musieli się tankować co chwileczkę. Ale ja jestem naprawdę ciekawy, jaki tutaj będzie miał czas na dragu. Moi drodzy, jak sami dobrze wiecie, u mnie na Discordzie dziesięciolecie juniorskiego macie możliwość wygrania Xbox Series S, aby zdobyć więcej punktów. Wpiszcie ten kod Baldis korzyść, ten kodzik tutaj, bot rebusy, żebyście dostali więcej punktów, czyli to jest wasza szansa na to, że jedna z osób może wygrać Xbox Series S. No bo jak już wszystkie autka mamy, no to wszystkie, nie? I później sobie zrobimy BMW 4x4 i zobaczymy, jakie ona wtedy będzie miała czas, nie? Czekaj, cofnij trochę. Dobra, jest git. 2, 3, 4, go! Nie. Miałem na neutralu. Przepraszam, proszę pana, czy możemy jeszcze raz? Muszę poczekać. Albo dobra, jedziemy. Jedziemy. Ciekawe, czy to zniknie. Wydaje mi się, że nie. Musimy podjechać, złapać, to będziemy mieli chyba z 30 sekund teraz, prawda? Patrz. <laughs> 21. New best. Dobra, wracamy i robimy teraz prawdziwe. 1/4 mili. Dobra, jestem. 2, 3, 4, go! Poszedł! To jest bez sensu. No ja wiem, bo to jest auto do czaskania się, prawda? No ale musimy zrobić czasy, ponieważ ja bym chciał mieć listę wszędzie. 10. 10 sekund. Dobra, bo widzę, że energia mi spada. Picio mi się chce. Za chwileczkę będzie... <clears throat> Bo to jest noc i teraz jedna minuta to jest jedna sekunda w tej gierce. Więc musimy iść sobie... Po pierwsze, ja i tak zatankuję te auto, żeby nie było, że mi zdechnie czy coś takiego. Halo, co jest? Robimy tak zwane tanku tanku. Ej, tu jeszcze na fulla było. Tu ile tutaj wlałem z 2 litry? Nie wiem, ale musimy się napić i idziemy spać. Tu wyłączymy światło, tu wyłączymy światło, bo idziemy spać. To prawda, i tak za prąd nie płacimy, to jest wszystko wzięte. Ten zaś co robi? No masz, jedz. Borys jest taki śmieszny. Będziemy spali chyba... Ja w ogóle dzisiaj jeszcze chyba muszę podjechać do tego, nie? Nie, w piątek powiedziałem, że podjedziemy, bo ja się boję, że mi wszystkie bikozy gacha zdechną. Żeby nie było sceny, nie? 9:25. Wyłącz te światła w tym aucie. Podjedziemy sobie jeszcze tutaj zrobić sweet focie, fajnie, pięknie. Dobra, ja wam powiedziałem, że zrobimy sobie BMW projekt Bikozy Gacha. Ale ja sobie teraz przypomniałem, że my możemy zrobić projekt. Wiecie, jaki sobie możemy zrobić projekt? Możemy sobie zrobić projekt 4x4. No przecież mamy wszystko do tego, prawda? Mamy ten taki zderzak, który musimy odrdzewić i musimy go wsadzić do beci. Mamy też te takie lampy z takimi X-ami, które świadczą o tym, że to jest na 4x4. Z tyłu jakieś lampy chyba też możemy zamontować i generalnie byśmy mogli właśnie zrobić właśnie taki projekt 4x4, więc to będzie chyba idealne. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tym w komentarzu i pamiętajcie, żeby wbijać do mnie na Discorda. Wiecie dlaczego? Dźwignia zmiany biegów. Aha, to są biegi. Wiecie dlaczego musicie wbijać do mnie na Discorda? Bo tam trwa konkurs. I możecie wrzucić wasze samochody. I możecie wrzucić koniecznie wasze czasy. Ej, auto mi zgasło. To auto gaśnie, czemu to auto gaśnie? I zaś się świeci check engine. Hamuj tu. Dobra, jest, let's go. Nie no, na serio? Może zrobimy po prostu jedno no dobra, zrobimy dwa. Zawsze robimy dwa, no to zrobimy dwa. Stań sobie tutaj fajnie, pięknie. W ogóle wiecie, co muszę wam powiedzieć? Forza 5, Forza Horizon 5. Bardzo sobie chciałem ostatnio pograć, bo generalnie już nie będzie update'ów do tej gierki i chyba wszyscy czekają teraz na Forza Horizon 6. I wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że mi ta gra nie działa chyba. Ja ją odpalam i ja wracam do Meksyku, bo zawsze się respię w Hot Wheelsach.
Ja nie mogę. Ja nie mogę. Wiecie, jaki tutaj będzie czas z tym autem? To będzie gorzej niżeli Alltrackiem. Alltrackiem. Wiesz dlaczego? Bo on się ślizga katastroficznie. Ja nie mogę. To auto w ogóle nie jedzie. Bo muszę wam powiedzieć, że chciałbym was zaprosić do Forza Horizon 5, może sobie kiedyś pogramy, ale mi nie działa. Wracam do Meksyku i się cała gierka zawiesza. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. 62 sekundy. Nie mówię 62. 62 sekundy. I prawie 63. Ja nie mogę. To będzie gorsze niżeli ten Alltrack. Chyba że to będzie... Ja nie mogę. Tym autem się jeździć nie da. Ja robię ostatnie drugie okrążenie i to by było na tyle. Bo to auto w ogóle nie idzie. Alltrack się trzyma drogi, a to leci lewo, prawo. Wie dlaczego? Bo tutaj pewnie są jakieś stare opony wsadzone. Zero przyczepności one mają. Zero. Ciekawe, jaki teraz czas będzie. To jest ostatnie okrążenie. Nie chce mi się już tym autem w ogóle jechać. Patrz. 60. 60 sekund. A to wszystko przez to, że wpadliśmy w poślizg. Wiecie, co teraz robimy? Ja sobie to auto odstawię tutaj. Tu, gdzie one stało. I jedziemy teraz do domku, ponieważ musimy się już pomału przygotować na projekt BMW 4x4 i musimy już pomału zawozić piwsko i musimy... Borys, jedziesz ze mną, dawaj, chodź, pojedziesz ze mną. Ja sobie coś może zjem też, dobra? Zjemy sobie na... Oh my god, to wszystko wyleciało. Halo, czemu to wszystko wylatuje? Halo, proszę pana, to nie może wylatywać, no dobra. Dawaj, Borys, jedziemy do domu, już dawno w domku nie byłeś, chodź, skakuj. Ja muszę też sprawdzić u Rogera, czy my tam jakieś mamy przedmioty do BMW, żeby ją zrobić 4x4. Może ja to po prostu pominąłem. A, tu jeszcze spoiler mamy, patrz. Może ja to po prostu pominąłem i mówię, ale to czekaj, czekaj, czekaj. Może te rozpórki w BMW 4x4 spasują? Nie wiem. Weźmiemy te rozpórki, które nie mam żadnego pojęcia, do czego one służą i jak się je montuje. Patrz, no leci spoiler, no co za badziew ta gra. Trzeba już ją odinstalować, naprawdę. Już za długo w nią gramy. Ja te rozpórki chciałem wziąć, to tutaj. Rozpórka przednia i tylna. To niby też pasuje do Prinza, ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie to się w ogóle montuje. Aha, i może, ale czekaj, bo to są wyścigowe sprężyny. Patrz, to tutaj, nie? To są wyścigowe amortyzatory, a my potrzebujemy zrobić 4x4, więc te amortyzatory, które są wsadzone w Beci, to one zdadzą egzamin, ponieważ my ten samochód dźwigniemy na maksa, no żeby był 4x4. Tu ten spoiler też musimy dźwignąć, auto nie odjeżdża mi, proszę cię. Borys, weź no tam naciśnij na hamulec, co? Ty, Roger, siema, powiedz mi, czy ty masz tutaj jakieś 4x4 opony? Ja chyba te kupowałem do Beci. Żebyśmy mieli. Masz tutaj coś 4x4, bo ja chcę zrobić Becie 4x4, wiesz? Tu nic nie ma raczej. To jest wszystko do Alltracka, tu też jest do Alltracka. Alltrack, Alltrack, to jest wszystko Alltrack, tu jest Becia, to już wszystko mamy. Tutaj ewentualnie kupimy sobie jeszcze jedną przekładnię kierowniczą, żebyśmy ją zamontowali do którejś z Beci. Może do tej M30, M3 E36 Race BMW Motorsport sobie zamontujemy. I teraz tak, tutaj niczego nie ma, nie ma. Szkoda, że tutaj nie ma takiej kratki, nie? Żebyśmy mogli sobie kratkę zamontować w aucie.
Tu jest czterocalowy lift, a tu jest w ogóle 12-calowy lift. Ty, oni to chyba też dodali. Ja mogę jeszcze bardziej dźwignąć ten samochód. I wtedy tutaj potrzebujemy 12-calowy chyba spadek, nie? 12 inch, 12-calowy lift. A tutaj mamy ciężką służbę. 320, a ten ma 218, więc wydaje mi się, że ta ciężka służba... On chyba bardziej jest taki... Nie, no ten jest bardziej masywny. No zobacz, tutaj jaki jest spadek, a tutaj jaki jest spadek. To sobie też później zrobimy jeszcze jeden projekt Monster Truck. No i co, nie masz nic takiego, nie? No lipa ci muszę powiedzieć, no bez sensu. No, o, tutaj mamy, nie? To zawieszenia, dokładnie. Tylny stabilizator uliczny, średni, wyścigowy, twardy. Czy on ma być twardy? Ten, nie, on musi być sprężysty. Więc ustawimy sobie tam sprężystość, że ta BMW będzie skakała. No i to by było chyba na tyle, nie? Ja niczego takiego nie mam. Tutaj są te kity uniwersalne. Opony już mamy kupione. No dobra, no ewentualnie mogę sobie kupić jeszcze chrom. Chociaż w domu mam chrom, bo ja chciałem to tutaj pomalować. A zrobimy to pod tym, u niego. Pa, normalnie jedziemy, patrz. To musi być chrom. No w końcu to jest chrom, człowieku. Ja właśnie na to czekałem, żeby to był chrom. I tu mamy jeszcze jeden chrom, patrz, tu. Tu jest jeszcze jeden chrom. Dobra, zrobiło się... No i teraz to jest chrom. No teraz to jest chrom. Musimy zrobić jeszcze tutaj chrom. Jedziesz, baby. Czy to będzie bardzo podobne do tych ślimaczków tutaj? No jest podobne, patrz, to jest mega. I jeszcze tutaj zrobimy chrom tego. To też zrobimy chromowane. Jest git, klamki nie możemy zrobić chromu. Jeszcze to zrobimy chrom, nie? Patrz. Normalnie. Ty, ja coś tutaj innego chyba zmieniam. Ty, ja tu chyba coś innego zmieniłem. Ja chciałem to zmienić. A ja tu zmieniłem klapę. Ale lipa. Dobra, patrz, cały chrom. No teraz to jest chrom, człowieku. Ale muszę kupić jeszcze czarną farbę. Mam pewnie... Nie no, nie ma czarnej farby? A jakie ty tutaj w ogóle masz jeszcze kolory? Patrz, bezbarwny, matowy, metalowy, metalowy i chromowane. A tu masz czarne? Dobra, ja będę miał chyba w domu czarne. No, bo ja te auto tak troszeczkę, widzisz, ono już nie jest czarne, tylko ono jest w chrom wpada pomału, bo coś źle pomalowałem. Jest! Walnąłem go! Teraz go walnąłem! Nie mów, że nie przejechałem królika, bo przejechałem królika, okej? Okej. Dobra, Borys, jesteśmy w domu. Jak się czujesz, że znowu w domu jesteś? Ja się bardzo dobrze czuję. Patrz, otwieramy ten garaż i my tutaj będziemy musieli zrobić naprawdę. Tutaj już mamy przygotowane opony. Koło numer 9. Miałem zrobić projekt Because GH, ale to sobie później ewentualnie zrobimy. No i będziemy musieli wyciągnąć te... Tu w ogóle fotele OEM. Wiadomo, że będzie chyba tylko jeden fotel, bo to będzie taka wyścigówka. I będziemy musieli to tutaj wszystko powyciągać, a ja te takie... Aha, czekaj, bo muszę pomalować, bo ja zapomnę o tym. Gdzie tu jest czarny? Tu jest czarny, nie? Farba 000, normalnie, fajnie, pięknie. No widzisz, to się zrobiło na ten. Nie wiem w ogóle dlaczego.
I tu jeszcze też? Nie, tu jest 0, 0, 0. No jest chyba git, nie? Tak powinno być. No jest czarny, jest czarny, jest wszystko fajnie, pięknie. Mamy tak. Wejdźmy sobie tutaj do tego naszego garażu. W ogóle muszę iść pościągać też marihuanę. Mamy tutaj, patrzcie to, zderzak przedni terenowy. I to jest do koniga, widzisz? I tutaj też coś mamy. Zderzak przedni jakiś silny. Czy ja to chyba też będę mógł sobie zamontować. Tylko wiecie, co jest najgorsze? Że ja muszę kupić odrdzewiacz, bo to bardzo źle wygląda. Ale mamy tutaj przygotowane właśnie coś takiego. Pisaliście mi, że to jest do zdobycia, już to bardzo dawno temu zdobyłem. I mamy tu jeszcze, patrz, mamy to i mamy to. I to fajnie wejdzie. I to możemy wyrzucić już na złom. Dobra. Widzisz? Mamy tutaj bardzo fajne off-road. Widzisz? Lewy reflektor off-road. Więc to będzie idealnie pasowało. Czy będzie jakaś lotka potrzebna? Nie wiem, ale najprawdopodobniej oczywiście jutro sobie zajrzymy na Google, piszemy po prostu BMW E36 Offroad i zobaczymy, jakie oni tam mają ciekawe rzeczy. Patrz, tu jeszcze, to jeszcze rośnie, więc możemy sobie zagrać praktycznie w gierkę i to chyba powinno urosnąć. Bo nie mam przy sobie przenośnej konsoli, zostawiłem ją tam i jest to taka troszeczkę głupia sytuacja, ale najważniejsze jest to, że za chwileczkę mi tutaj urosną te moje drzewka i będziemy mogli zrywać. Ja jestem ciekawy, czy będziemy mogli sobie wziąć cały ten taki wielki kosz i po prostu nie będziemy musieli klikać, tylko to będzie leciało. Cyk, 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 cyk. I powinno być chyba spoko. Dobra, pograliśmy w gierkę 17:23, najprawdopodobniej to już chyba wszystko urosło. Pokaż no mi tu, jak tutaj wygląda. No jest, wszystko 100%, gotowa do zbioru. Patrz, bierzemy koszyk na żniwa i pa. Jaja, patrz! Jo, to jest to, co tygryski lubią najbardziej, no ludzie. Ej. Patrz! Masakra, nie? Że się trzyma teraz lewy przycisk myszki i to się zbiera. Ja nie mogę, no to jest naprawdę taka ulga. Ty, już kosz zapełniony. Drugi kosz został zapełniony. Za chwileczkę zrobimy sobie wielką tą. Oh my god, to naprawdę. Trzeba po prostu trzymać lewy przycisk myszki teraz i to leci. Dzięki ci bardzo serdecznie za ten update. Teraz mi się normalnie już chce znowu robić te roślinki. Normalnie możemy robić roślinki, bo ja nie muszę klikać, ty. I to trwa, wiesz ile? 3 sekundy i masz wszystko pozbierane. No patrz. No to jest naprawdę mega cudo. Mega fajny update'cik. Ale z tego, co ja pamiętam, to my mogliśmy zbierać chyba 3 kosze, nie? A teraz mamy tylko i wyłącznie... Patrz, czy mogę zrobić big? No i oczywiście, że może... Ja chciałem zrobić huge. No. No i to jest to, co tygryski lubią najbardziej, bo mamy już jedną paczkę, wielką pakę skrętów. Brakuje mi jeszcze, prawda? Brakuje, no, a mogę zrobić biga, mogę zrobić biga. No oczywiście, bo ja potrzebuję takiego biga. Wiesz co, ja potrzebuję takiego biga sobie zostawić u siebie u góry, żebyśmy my to mieli i w końcu mogę sobie zapalić. Ja już dawno nie paliłem. Mówię, no to tutaj zostaw, rozplącz to i bierzesz jedną.
I bierzesz drugą. I mamy 19 skrętów przy sobie. I to jest to, co tygryski lubią najbardziej, bo w końcu możemy sobie zapalić. No i patrz, bierzesz teraz to, 2600 coś i normalnie sadzisz. Biegniesz i sadzisz ty. Czaisz to? No przecież to jest to, co tygryski teraz lubią najbardziej. Fajnie by było, żeby mógł wprowadzić też taką opcję, że powiedzmy za opłatą 10 tysięcy dolarów kupujesz u nich... Ja nic nie widzę teraz. Kupujesz u nich te, nie? Te skrzynki. Te doniczki. I za opłatą dodatkowo 10 tysięcy, powiedzmy, one się ustawiają same. No przecież to by było idealne. Gierka by wychwytywała, gdzie jest jeszcze miejsce i byś mógł tutaj zasadzić. No przecież to by było idealne. A nie, że ja znowu chcę kupić 40 i tu jest znowu ustawiania na 48 minut, ty. Dobra, zasadzone, wszystko fajnie, pięknie, 2330 kładę wam tutaj. Pamiętajcie, że tutaj też macie 453 nasiona ziemniaka. A nie miałem tego więcej? Chyba nie. I co możemy teraz tutaj jeszcze zrobić? Piwsko zawozimy? Nie no, poczekamy jeden dzień, żebyśmy zawieźli piwsko. Ale ja już naprawdę jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Czy ja muszę... Patrz, ty, no nie działa. To jest w ogóle zderzak, nie? Aha, to jest zderzak przedni. Więc ja teoretycznie muszę ściągnąć ten... Ja już się pomału przygotuję do tego projektu. Musimy ściągnąć ten zderzak. Wide body. I musimy... My god, jaki tu jest syf. Nie, nie, no ja was naprawdę przepraszam za ten syf. No co ja wam mogę powiedzieć? No jest syf, to jest, no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Tu jest w ogóle spoiler. Gdzie jest ten zderzak? Tutaj, patrz. To tak wygląda? I jeszcze te lampy do tego? Naprawdę? I jeszcze te lampy do tego niby. On no, będzie chyba... No dziwnie wygląda, bo dziwnie, bo dziwnie, ale muszę wam powiedzieć, że offroad jest. Dlatego też w następnym odcinku sobie zobaczymy ten offroad. Tu w ogóle lampy. Ja nie... Tu jest naprawdę syf, nie? No mi się tego nie chce sprzątać. No mówi się już trudno, no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Tym silnikiem chyba będziemy jeździć i te oponki wsadzimy. 4x4. Normalnie będzie BMW 4x4. Kończymy z projektem Carbon, przerabiamy na BMW 4x4, a wy wbijacie do mnie na Discorda, pamiętajcie, konkurs, wrzucacie wasze czasy, wrzucacie wasze save'y i no musimy startować pomału z tą opcją Pimp My Ride, z tą serią.